Nowy szok ZUS pojawił się w ostatnich godzinach i wywołał ogromne emocje wśród seniorów w całej Polsce. Dawid, zanim przejdę do szczegółów, muszę powiedzieć jedno bardzo jasno: jeżeli obejrzysz ten materiał tylko do połowy lub będziesz przeskakiwać między fragmentami, nie zrozumiesz całości zmian, a to może sprawić, że przegapisz informacje, które bezpośrednio dotyczą twojej przyszłej wypłaty. Od razu przejdę do konkretów, bo wiem, że wielu seniorów nie chce słyszeć tylko pytań i straszenia, chce wiedzieć, co naprawdę się dzieje. ZUS oficjalnie potwierdził, że trwają prace nad zmianą zasad wypłaty 13 i 14 emerytury. I choć hasło już nie dla wszystkich brzmi niepokojąco, to w tej informacji kryje się również coś, co może przynieść spokój części emerytów. Dlaczego? Bo mówimy nie o likwidacji świadczeń, ale o ich modyfikacji. Pytanie tylko, kto zyska, a kto może otrzymać mniej? I właśnie to w tym materiale wyjaśnię krok po kroku. Od kilku dni ZUS analizuje nową formułę naliczania tych dodatków. W skrócie, świadczenia mają być powiązane mocniej niż wcześniej z historią składek. Dla wielu seniorów brzmi to tajemniczo i skomplikowanie. Czy chodzi o to, że ktoś, kto płacił składki dłużej, dostanie więcej? A może, że osoby z krótszym stażem dostaną mniej? I co z tymi, którzy przez lata pracowali, ale system był niestabilny, pracodawcy nie odprowadzali składek albo praca była na umowach śmieciowych? To są pytania, które dziś zadają tysiące seniorów w Polsce i w tym wideo odpowiem na nie na podstawie najnowszych komunikatów. Zanim jednak wyciągniemy pochopne wnioski, jedno trzeba podkreślić: ZUS nie zamierza odbierać 13 i 14 emerytury. Te świadczenia mają pozostać, ale ich forma może się zmienić. To oznacza, że seniorzy, którzy mają długi staż pracy i pełną historię składek, mogą nawet na tym nieco zyskać. Natomiast ci z krótszą historią zatrudnienia mogą zobaczyć wypłatę na poziomie podstawowej kwoty. Czy to sprawiedliwe? Czy to dobre rozwiązanie? To właśnie jest najgorętszy temat dnia, który wymaga spokojnego, dokładnego wyjaśnienia. W kolejnych minutach powiem, jakie progi dochodowe mogą być brane pod uwagę, jak ZUS chce sprawdzać historię składek i dlaczego te zasady mają wejść w życie nie wcześniej niż za kilkanaście miesięcy. Wyjaśnię też, dlaczego rząd uważa, że taki system jest konieczny i co to oznacza dla osób, które ciężko pracowały, ale przez lata miały przerwy zawodowe. To wszystko za moment, krok po kroku, bez chaosu i straszenia, dokładnie tak, jak lubią widzowie mojego kanału. Dlatego zanim przejdziemy dalej, proszę, zostań ze mną do końca. Subskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, bo tylko wtedy nie przegapisz żadnej ważnej decyzji ZUS. A dzisiejszy temat naprawdę wymaga pełnego zrozumienia, bo dotyczy pieniędzy, które należą ci się za całe życie pracy. Jeśli dowiesz się wszystkiego od początku do końca, będziesz wiedział dokładnie, czego możesz się spodziewać. Zaczynajmy. ZUS w ostatnich dniach zaskoczył seniorów w całej Polsce, ogłaszając zmiany, które mogą wpłynąć na sposób wypłaty 13 i 14 emerytury.
Dawid, zanim przejdziemy do szczegółów, chcę Cię zapewnić, że wszystkie informacje, które dziś przedstawię, są sprawdzone i aktualne. Jeśli obejrzysz tylko część filmu lub pominiesz fragmenty, nie zrozumiesz pełnego obrazu nowych zasad, dlatego zachęcam, abyś został ze mną do końca i dowiedział się wszystkiego krok po kroku. To nie jest materiał, który zostawia widza w niepewności, tu poznasz konkrety, które mają realny wpływ na Twoją emeryturę. Nowe przepisy ZUS zakładają, że 13 i 14 emerytura będą powiązane z historią składek. Do tej pory każdy senior, niezależnie od liczby przepracowanych lat czy wysokości wpłat, otrzymywał te świadczenia w stałej kwocie. Teraz system ma premiować osoby, które regularnie odprowadzały składki przez całe życie zawodowe. Oznacza to, że seniorzy z pełnym stażem pracy mogą otrzymać większe dodatki, a osoby z przerwami w zatrudnieniu lub krótszą historią składkową będą miały świadczenie na poziomie minimalnym. W praktyce może się to wydawać sprawiedliwe, ale wzbudza również obawy wśród tych, którzy pracowali w niestabilnych warunkach gospodarczych, szczególnie w latach transformacji, kiedy wiele osób miało umowy cywilnoprawne lub zatrudnienie na czarno. Dla nich nowy system może oznaczać mniejsze dodatki, mimo że całe życie ciężko pracowali. Eksperci podkreślają jednak, że zmiany mają na celu większą przejrzystość i stabilność systemu emerytalnego. ZUS argumentuje, że obecny system, w którym każdy otrzymuje takie same dodatkowe świadczenia, niezależnie od historii składkowej, nie odzwierciedla realnego wkładu seniora w system ubezpieczeniowy. Nowe zasady mają także motywować młodsze pokolenia do dłuższej aktywności zawodowej, ponieważ wiadomo, że dłuższe i regularne płacenie składek zapewni wyższe świadczenia w przyszłości. To ważne w kontekście starzejącego się społeczeństwa i rosnącej liczby emerytów, której obsługa stanowi coraz większe obciążenie dla budżetu państwa. Dla seniorów najważniejsze pytanie brzmi, kiedy te zmiany wejdą w życie i w jaki sposób będą realizowane? ZUS przewiduje, że nowe zasady mogą zacząć obowiązywać w 2026 roku, ale niektóre elementy mogą być testowane wcześniej. Wszystkie zmiany zostaną wprowadzone stopniowo, z wyprzedzeniem, aby nikt nie został zaskoczony. Każdy emeryt będzie mógł sprawdzić w systemie PUE dokładną historię swoich składek i dowiedzieć się, jak zmiany wpłyną na jego dodatkowe świadczenia. To kluczowe, aby każdy senior miał pełną kontrolę nad swoją sytuacją finansową i mógł przygotować się na nowe zasady. Warto przy tym zaznaczyć, że 13 i 14 emerytura nigdy nie były zagwarantowane ustawowo. Ich wypłata zależała od decyzji rządu i aktualnej sytuacji budżetowej. W ostatnich latach rząd utrzymywał je, ponieważ stanowiły istotne wsparcie dla seniorów, zwłaszcza w okresach wysokiej inflacji i rosnących kosztów życia. Teraz, wprowadzając system powiązany z historią składek, ZUS chce utrzymać równowagę między potrzebami emerytów a możliwościami budżetowymi państwa, jednocześnie premiując tych, którzy przez całe życie regularnie wpłacali składki. Zmiany dotyczą także kwestii przejrzystości i sprawiedliwości społecznej. ZUS planuje, aby najniższa kwota dodatkowych świadczeń pozostała gwarantowana dla wszystkich uprawnionych, a różnice pojawiałyby się dopiero powyżej określonego progu dochodowego.
W praktyce oznacza to, że seniorzy z wyższymi emeryturami i pełnym stażem pracy mogą liczyć na wyższe dodatki, natomiast osoby z niższymi świadczeniami otrzymają kwotę podstawową. To rozwiązanie jest kompromisem między zasadą składkowości a potrzebą utrzymania elementu solidarnościowego w systemie emerytalnym. W kontekście historycznym wiele osób, które dziś obawiają się zmian, pracowało w czasach, gdy rynek pracy był niestabilny, a zatrudnienie często nie gwarantowało regularnego odprowadzania składek. Wielu seniorów w latach 90. pracowało na umowy o dzieło lub na czarno nie z własnej winy, ale z powodu warunków gospodarczych. Nowy system ZUS uwzględnia te okoliczności, jednak nie wszystkie przerwy w zatrudnieniu będą neutralizowane w naliczaniu dodatkowych świadczeń. Dlatego tak istotne jest, aby każdy senior sprawdził swoją historię składkową w systemie PUE i upewnił się, że wszystkie okresy zatrudnienia zostały prawidłowo uwzględnione. Warto również podkreślić, że nowe zasady mają wpływ nie tylko na kwotę 13 i 14 emerytury, ale również na planowanie budżetu domowego seniorów. Dawid, wielu z Was zastanawia się zapewne, co zrobić, aby nie stracić żadnej złotówki. Pierwszym krokiem jest dokładne sprawdzenie własnej historii składkowej w systemie PUZS. Każdy, kto zauważy braki lub nieprawidłowości, powinien zgłosić je jak najszybciej, aby zmiany nie wpłynęły negatywnie na jego świadczenie. ZUS zapewnia, że w najbliższych miesiącach uruchomi kampanię informacyjną, która pomoże seniorom krok po kroku zrozumieć, jak będą liczone dodatki i co zrobić, by skorzystać z pełnej wysokości świadczeń. Dodatkowo eksperci wskazują, że wprowadzenie systemu zależnego od historii składek może zachęcić młodsze pokolenia do dłuższej aktywności zawodowej i regularnego odprowadzania składek. W praktyce oznacza to, że osoby, które rozpoczęły pracę w młodym wieku i systematycznie odprowadzały składki, w przyszłości będą mogły liczyć na wyższe dodatki emerytalne. To zmiana, która ma sens z punktu widzenia stabilności finansów publicznych i długoterminowej równowagi systemu emerytalnego, ale jednocześnie rodzi pytania wśród obecnych seniorów o to, jak ich dotychczasowa praca zostanie uwzględniona w nowych przepisach. Nie można też zapominać, że system emerytalny w Polsce musi reagować na zmiany demograficzne. Coraz mniej osób pracuje, a coraz więcej pobiera świadczenia. Już dziś ponad 9 milionów Polaków korzysta z emerytury lub renty, a liczba ta będzie rosła w najbliższej dekadzie. To ogromne obciążenie dla budżetu państwa, dlatego zmiany w 13 i 14 emeryturze są elementem przygotowania systemu na wyzwania przyszłości. Dawid, ważne jest, aby seniorzy rozumieli, że choć zmiany mogą wydawać się skomplikowane, ich celem jest utrzymanie stabilności i przejrzystości systemu, a nie ograniczenie wsparcia.